Witajcie. Dzisiaj zanurzamy się w świat przedsiębiorczości.
Cześć.
Co to właściwie znaczy, no wiesz, prowadzić firmę? Czy wystarczy mieć super pomysł?
No właśnie. To często tylko początek. Taki zapalnik.
Okazuje się, że to dopiero początek przygody. Dziś przyjrzymy się bliżej, na czym tak naprawdę polega zarządzanie przedsiębiorstwem.
Trochę jak nauka zasad nowej gry, prawda? Fascynującej, ale jednak gry z zasadami.
Dokładnie. Celem naszej dzisiejszej rozmowy jest zrozumienie tych kluczowych elementów, tych potrzebnych do założenia, ale i prowadzenia firmy. Od pomysłu
Przez zdobycie pieniędzy, aż po takie codzienne, odpowiedzialne działanie.
odkryjemy, co kryje się za kulisami prowadzenia biznesu.
Zgadza się. To będzie taka podróż przez, powiedzmy, fundamenty biznesu.
Chcesz to dobrze zapamiętać? Testy, quizy i infografiki. Link w opisie. Ucz się mądrzej, nie dłużej.
Okej, to zacznijmy od serca sprawy. Czym w ogóle jest zarządzanie? W materiałach często pojawiała się ta metafora statku i kapitana.
Tak, to dobre porównanie. Zarządzanie firmą to trochę jak bycie kapitanem. Trzeba wiedzieć, dokąd płyniemy.
Czyli mieć cel.
Tak, i jak tam dotrzeć. No i oczywiście jak zarządzać załogą i zasobami na pokładzie.
A jakie są te kluczowe działania kapitana, czyli menedżera? Co mówią materiały?
No więc przewijają się takie cztery podstawowe funkcje. Po pierwsze, planowanie.
Wyznaczanie kursu.
Dokładnie. Decyzja, dokąd płyniemy, co chcemy osiągnąć, jakie cele sobie stawiamy. Niektóre źródła, wiesz, mocno podkreślają wizję długoterminową.
A inne mówią o elastyczności, tak? Że trzeba reagować na zmiany.
Tak, dokładnie. Trzeba znaleźć złoty środek. Wizja jest ważna, ale adaptacja też. Drugi krok to organizowanie.
Czyli co? Zbieranie wszystkiego na pokład.
Właśnie. Mamy statek, mamy kurs, no to teraz trzeba zebrać i poukładać zasoby. Ludzi, czyli załogę.
Z odpowiednimi umiejętnościami?
Tak, rzeczy, sprzęt, materiały, pieniądze, czyli jakby paliwo, no i informacje, mapy, dane rynkowe. Chodzi o to, żeby każdy i wszystko było na swoim miejscu.
Rozumiem. Trzeci element, który często się pojawiał, to przewodzenie. Kierowanie ludźmi.
Tak, i to jest coś więcej niż tylko wydawanie poleceń. To motywowanie zespołu, inspirowanie do działania.
Jak sprawić, żeby załoga chciała płynąć w tym samym kierunku? Żeby się angażowała?
No właśnie, to często opisywane jako, powiedzmy, najtrudniejsza sztuka w zarządzaniu. Ale absolutnie kluczowa.
Mhm. A czwarty element?
Czwarta funkcja to kontrolowanie.
Kapitan musi ciągle sprawdzać, czy statek płynie zgodnie z planem, czy nie zbacza z kursu.
I czy efektywnie wykorzystujemy zasoby, tak? Paliwo, czas załogi.
Dokładnie. Trzeba patrzeć, czy wszystko idzie jak należy i wprowadzać korekty, jeśli coś idzie nie tak. Wiesz, w materiałach było sporo przykładów firm, które upadły.
Bo zabrakło kontroli.
Często właśnie tak. Brak weryfikacji postępów, finansów to prosta droga do problemów. Trzeba mierzyć, analizować i korygować kurs.
Czyli te cztery funkcje: planowanie, organizowanie, przewodzenie i kontrolowanie. To taki cykl zarządzania zasobami ludzkimi, rzeczowymi, finansowymi, informacyjnymi.
Tak, żeby osiągnąć te wyznaczone cele.
Brzmi logicznie, ale wszystko zaczyna się od pomysłu, prawda? Skąd go wziąć? Czy wszystkie dobre pomysły są już zajęte?
To częsta obawa. Ale materiały pokazują, że inspiracje są, no wiesz, dosłownie wszędzie. Często rodzą się z własnych doświadczeń.
Czyli zauważamy jakiś problem, brak usługi, albo coś nas irytuje.
Brak usługi. Dokładnie. Był taki przykład firmy kurierskiej, co dostarcza paczki tego samego dnia. Założyciel sam się frustrował, że musi długo czekać na przesyłki. I to go pchnęło do działania.
Czyli własna potrzeba albo frustracja może być takim zapalnikiem. Co jeszcze?
Rozmowy z ludźmi. Słuchanie. Na co narzekają znajomi, rodzina, czego im brakuje. Obserwacja konkurencji, co robią inni, co można zrobić lepiej, inaczej.
Albo gdzie mają słabe punkty.
Tak. Analiza trendów. Teraz na przykład ekologia, zdrowy styl życia, nowe technologie. To są kopalnie pomysłów.
W notatkach były też chyba inspiracje z podróży?
Zgadza się. Albo nawet z mediów społecznościowych. Ludzie tam często piszą o swoich problemach, potrzebach. Trzeba tylko umieć słuchać i obserwować.
A jak już mamy ten, powiedzmy, zalążek pomysłu, co dalej? Wspominałeś o jakichś technikach kreatywnych.
Tak, krótko. Była mowa o burzy mózgów, czyli generujemy jak najwięcej pomysłów bez oceniania na początku. Albo metoda 5 razy dlaczego. Pytamy dlaczego kilka razy, żeby dojść do sedna problemu.
Ale sam pomysł to chyba nie wszystko.
Absolutnie nie. To jest kluczowe przesłanie, które się powtarzało. Sam pomysł to za mało, niezbędne jest badanie rynku.
Czyli sprawdzenie, czy ktoś faktycznie tego chce i czy jest gotów za to zapłacić.
Dokładnie tak. Ponoć pominięcie tego etapu to jeden z głównych powodów, dla których startupy upadają.
A jak to zrobić? Jak zbadać rynek?
No cóż, można analizować raporty branżowe, dane statystyczne, można przeprowadzić ankiety, porozmawiać z potencjalnymi klientami, albo pojechać na targi branżowe i po prostu obserwować. Chodzi o to, żeby zrozumieć ten rynek, zanim zainwestujemy czas i, co ważne, pieniądze.
Okej, załóżmy, że mamy pomysł, zbadaliśmy rynek, wygląda obiecująco.
I tu pojawia się kolejny duży temat – pieniądze. Skąd wziąć kasę na start?
No tak, to często budzi emocje, materiały wymieniały całą paletę możliwości. Najprostsze wydają się własne oszczędności.
Dają niezależność, ale nie każdy je ma.
No właśnie. Dalej jest rodzina i znajomi. Tak zwane FFF – Friends, Family, Fools.
Czyli przyjaciele, rodzina i głupcy. Trochę mocne określenie.
Tak to się czasem żartobliwie nazywa. Łatwiej o pożyczkę, ale ryzyko dla relacji jest spore. To było podkreślane. Potem mamy kredyty bankowe. Klasyka.
Ale tu pewnie wymagania. Zdolność kredytowa, zabezpieczenia. Dla nowej firmy to może być trudne.
Dokładnie. Bariera na starcie. No i trzeba pamiętać o odsetkach, spłacie.
Analizując te opcje, rzuciło mi się w oczy, jak różne ryzyka niosą. Materiały ostrzegały, żeby nie oddawać pochopnie kontroli nad firmą, jak to jest z inwestorami.
Słuszna uwaga. Inwestorzy zewnętrzni, jak aniołowie biznesu albo fundusze venture capital, wnoszą kapitał, często też wiedzę, kontakty, ale w zamian chcą udziałów, tak? Oczywiście. I tu trzeba dobrze negocjować warunki, żeby nie stracić zbyt szybko kontroli nad własnym dziełem. Ciekawą alternatywą, coraz popularniejszą, jest crowdfunding.
Czyli te zbiórki w internecie. Jakie są plusy i minusy według materiałów?
Plusy to nie tylko pieniądze, to też budowanie społeczności wokół produktu i taka weryfikacja rynkowa na żywo. Jeśli ludzie wpłacają, to znaczy, że pomysł chyba chwycił, nie?
A minusem?
No, trzeba publicznie ujawnić pomysł, co niesie ryzyko. No i jest presja, żeby spełnić obietnice wobec tych, co wpłacili. Na koniec warto wspomnieć o dotacjach.
Unijnych, krajowych, z urzędów pracy.
Tak, to często środki bezzwrotne, co jest dużym plusem, ale zwykle wiąże się to ze sporą biurokracją, formalnościami i koniecznością realizacji konkretnego planu.
No właśnie, plan. Mamy pomysł, mamy potencjalne finansowanie. Czy teraz czas na plan działania? Wiele osób działa tak trochę intuicyjnie, na żywioł. Czy źródła to pochwalają?
Raczej nie. Przestrzegają. Pojawiło się takie porównanie do budowy domu bez projektu.
Trochę ryzykowne.
No właśnie, chociaż elastyczność jest ważna, to działanie bez planu to często prosta droga do chaosu i porażki. Podstawowym narzędziem jest tu biznesplan.
To brzmi poważnie, taki gruby dokument.
Często tak bywa, szczególnie jak staramy się o kredyt czy inwestora. To taki szczegółowy opis, cele, analiza rynku, marketing, finanse, zespół, taka mapa drogowa.
Ale czy zawsze trzeba pisać taki elaborat?
Niekoniecznie od razu. Dla szybszego, powiedzmy, prototypowania i testowania pomysłu materiały często polecały lżejsze narzędzie – kanwy modelu biznesowego, BMC.
A, kojarzę. To ten schemat na jednej stronie z 9 polami.
Dokładnie ten. Pozwala wizualnie pokazać logikę biznesu. Kto jest klientem, co mu oferujemy, jakimi kanałami, skąd mamy przychody, jakie mamy zasoby, działania, partnerów, koszty. Wszystko na jednej kartce.
To brzmi jak świetne narzędzie do pracy w zespole.
Tak, opisywano ją jako super narzędzie do pracy zespołowej, do szybkiego testowania pomysłu i komunikowania go innym. Nie zastąpi w pełni biznesplanu w każdej sytuacji, ale na wczesnym etapie jest naprawdę bardzo użyteczna.
Okej, mamy plan, czy to w formie biznesplanu, czy BMC, ale firma przecież nie działa w próżni, prawda? Co materiały mówiły o otoczeniu firmy?
Podkreślano, że zrozumienie otoczenia przedsiębiorstwa jest kluczowe dla adaptacji, dla przetrwania. Dzielono je zazwyczaj na dwa rodzaje: makrootoczenie.
Czyli te dalsze czynniki, gospodarka, prawo, technologia.
Tak, trendy społeczne też. Mamy na nie mały wpływ, ale musimy je monitorować, bo one wpływają na nas. No i jest mikrootoczenie. To bliższe.
Klienci, dostawcy, konkurenci.
Tak, ci, z którymi firma ma bezpośredni kontakt na co dzień. I tu kluczowa jest analiza rynku. Trzeba ciągle badać ceny, popyt, czyli co ludzie chcą kupić, podaże, co jest dostępne, no i oczywiście działania konkurencji.
Pamiętam ten przykład z Julką, która chciała założyć mobilny salon manikiuru.
Tak, to było w notatkach. Sprawdziła, kto już to robi w jej mieście i czy dojeżdża do klientów na przykład na przedmieścia.
I okazało się, że właśnie w tym dojeździe jest jej szansa, jej nisza.
Dokładnie, to świetny przykład praktycznej analizy mikrootoczenia i znalezienia swojej niszy rynkowej. Trzeba poznać konkurencję, jej mocne i słabe strony, no i precyzyjnie określić, do kogo mówimy. Kim jest nasza grupa docelowa.
To fundamenty strategii, a przechodząc do finansów w bieżącej działalności, przychody, koszty, zysk. Te słowa się ciągle przewijają. Jak to prosto wyjaśnić?
Przychody to generalnie wszystkie wpływy pieniężne firmy, głównie ze sprzedaży produktów czy usług. Ale co ważne i na co zwracano uwagę, przychód to nie to samo co zysk.
A, to częsty błąd.
Bardzo częsty, zwłaszcza na początku.
A czym są koszty?
To wszystkie wydatki, które ponosimy, żeby te przychody uzyskać. Dzieli się je na stałe, takie, które płacimy niezależnie od tego, ile sprzedajemy, na przykład czynsz za lokal, pensję administracji.
I zmienne?
Tak, zmienne rosną wraz z produkcją czy sprzedażą. Na przykład koszt materiałów do produkcji, prowizje dla handlowców. Zrozumienie tej struktury kosztów jest kluczowe, żeby dobrze ustalić ceny i wiedzieć, czy w ogóle zarabiamy.
No właśnie, zarabiamy. Jak sprawdzić, czy firma jest na plusie?
Patrzymy na wynik finansowy. To po prostu różnica między przychodami a kosztami ich uzyskania.
Czyli przychody minus koszty.
Tak, jeśli przychody są większe niż koszty, mamy zysk, firma zarabia.
A jeśli koszty są wyższe?
Wtedy mamy stratę, firma traci pieniądze.
Analiza wyniku finansowego to jak sprawdzanie pulsu firmy. Musimy wiedzieć, jaka jest jej kondycja.
Finanse są super ważne, ale coraz więcej mówi się też o tym, jak prowadzimy biznes. Co materiały mówiły o etyce, odpowiedzialności.
Etyka w biznesie była przedstawiana jako taki fundament długoterminowego sukcesu. Chodzi o uczciwość, transparentność, sprawiedliwe traktowanie pracowników, klientów, partnerów. Działanie zgodne z prawem, ale też z takimi podstawowymi wartościami.
To buduje zaufanie, prawda? A to chyba bezcenny kapitał.
Dokładnie. Bezcenny. A przeciwieństwem etyki jest korupcja.
Wspominano o tym.
Tak. Była jednoznacznie piętnowana jako patologia. Wykorzystywanie stanowiska dla prywatnych korzyści, łapówki, nepotyzm. Podkreślano, jak to niszczy nie tylko firmę, ale całą gospodarkę, społeczeństwo.
Pojawiło się też pojęcie CSR, społeczna odpowiedzialność przedsiębiorstw. Czy to tylko taki miły dodatek? PR?
Wiesz co, materiały sugerowały, że to coś znacznie więcej. CSR opisywano jako strategiczne podejście, gdzie firma dobrowolnie integruje cele społeczne i środowiskowe ze swoją działalnością.
Czyli nie tylko chodzi o zarabianie pieniędzy.
Nie tylko. To nie jest tylko filantropia, chociaż może nią być. To sposób prowadzenia biznesu. Przykłady. Dbanie o środowisko, na przykład redukcja emisji, sadzenie drzew, etyczne warunki pracy, wspieranie lokalnych społeczności. Pamiętasz ten przykład z biegiem charytatywnym?
Tak, firma organizowała bieg na rzecz lokalnego szpitala.
No właśnie. To jest przykład CSR w praktyce.
To jakie korzyści według tych analiz płyną z takiego podejścia, oprócz dobrego samopoczucia?
Korzyści są całkiem wymierne. Lepsza reputacja, większe zaufanie klientów, inwestorów, łatwiej przyciągnąć i utrzymać dobrych pracowników, talenty. Często też pojawiają się innowacje, bo firma szuka bardziej zrównoważonych rozwiązań. CSR staje się po prostu elementem budowania przewagi konkurencyjnej.
To była naprawdę intensywna podróż przez te podstawy zarządzania. Spróbujmy teraz zebrać takie najważniejsze punkty do zapamiętania. Co warto wynieść z tej naszej analizy?
Dobrze, po pierwsze, zarządzanie to ciągły proces. Planowanie, organizowanie, przewodzenie i kontrolowanie. Wszystko po to, by efektywnie wykorzystać zasoby i osiągnąć cele firmy.
Po drugie, pomysły na biznes są wszędzie. Rodzą się z doświadczeń, rozmów, obserwacji. Ale kluczowe jest, żeby sprawdzić, czy rynek tego chce, zrobić badanie.
Po trzecie, finansowanie. Są różne źródła. Oszczędności, rodzina, banki, inwestorzy, dotacje, crowdfunding. Każde ma swoje plusy i minusy. Trzeba wybrać mądrze.
Po czwarte, planowanie jest niezbędne. Czy to przez szczegółowy biznesplan, czy bardziej elastyczną kanwę modelu biznesowego. Bez planu łatwo się pogubić.
Po piąte, firma musi rozumieć swoje otoczenie. To dalsze makro i to bliższe mikro, czyli rynek, konkurencja, klienci. Trzeba to ciągle analizować.
Po szóste, finanse. Trzeba monitorować wynik finansowy, różnicę między przychodami a kosztami, żeby wiedzieć, czy mamy zysk, czy stratę.
Po siódme, biznes powinien być etyczny, uczciwy, odpowiedzialny. Unikamy korupcji.
I wreszcie po ósme, społeczna odpowiedzialność, czyli CSR. To nie tylko wizerunek, ale strategiczne podejście, które może przynieść długoterminowe korzyści.
Zgadza się. Prowadzenie firmy to, spore wyzwanie. Wymaga wiedzy, umiejętności, ciągłej nauki i adaptacji. Ale zrozumienie tych fundamentów, o których mówiłyśmy, to na pewno solidny punkt wyjścia.
I z tą myślą może warto się zastanowić, jaki odpowiedzialny biznes, działający właśnie według tych zasad, mógłby realnie wnieść coś wartościowego w naszym najbliższym otoczeniu. Jakie problemy rozwiązać? Jakie wartości oprócz zysku mógłby tworzyć?
To dobre pytanie na koniec.
Zostawiamy je do przemyślenia. Dziękujemy za wspólną analizę.
Dziękuję również.